Tylko że on nie do końca zamachnął. O, ale fajnie. U, tak się, tak sobie kręcimy się i tak sobie o, idziemy tu. Staramy się robić tak, że jak nóżki tu pracują na żakiecie, to zrób taki szup i spróbuj trochę pokręcić. O, zobacz! Mm, czyli jednak się da się. Jakie męczarnie! O nie, jakie męczarnie. Oszukista, oszukista. Jak tu się nie da się, jak tu się da. Tu, tu musi być jeszcze luzik, taki w nadgarstku. Super. Cofujemy się troszkę za linię. Świetnie. Uderzasz w pachołek i wracasz tu. Dawaj.